Drogi Frankowiczu, mamy dla Ciebie odpowiedzi na kilka bardzo ważnych pytań. Czy warto zawierać ugodę z bankiem? Czy może jednak lepiej pójść do sądu? Jakie są szanse na wygraną w sądzie? Kiedy wreszcie Sąd Najwyższy wyda orzeczenie w sprawie frankowiczów, czyli w waszej sprawie? Na te pytania już za chwilę będziemy odpowiadać w następującym składzie. Damian Janaszek, radca prawny oraz Krzysztof Szymański, ekspert finansowy Finatio.
Dzień dobry.
Zaczynamy kolejny program z cyklu W T S Rozmowy. Panie Krzysztofie, te ugody mnie bardzo interesują. Ostatnio mówi się dużo o tym, że banki zaczynają wchodzić w temat ugody, ugód z frankowiczami. No i czy to już się dzieje?
Tak, miażdżąca przewaga banków, znaczy właściwie przegranych banków w stosunku do frankowiczów spowodowała, że banki zaczęły myśleć, że coś trzeba w tej materii zrobić, bo niestety zbyt duża ilość przegranych w sądach może oznaczać bardzo wysokie koszty dla sektora bankowego. I w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, czyli pod koniec roku, prezes Komisji Nadzoru Finansowego wyszedł do banków właśnie z takim zapytaniem, z taką propozycją, czy banki nie byłyby skore iść na ugody w taki sposób, żeby banki ponownie przeliczyły te salda kredytowe i wróciły się do chwili uruchomienia kredytu i żeby te kredyty były traktowane od początku tak, jak, jakoby by były złotowymi kredytami. No i banki zaczęły myśleć, że no coś rzeczywiście możemy z tym zrobić. Ta propozycja wydaje się do tej pory być najbardziej sensowną, no ale jak zauważyliśmy, tak naprawdę bank P K O B P między innymi wyłamał się jako jedyny i poszedł w kierunku, że sam oświadczył, że, bo oczywiście tutaj było zapytanie przez zarząd Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia i bank stwierdził, że będzie na takie ugody szedł. Nawet zawiązali ponad pięć czy tam sześć miliardów złotych rezerwy. No ale była dymisja prezesa.
To ciekawe. Przypadek? Nie sądzę.
No i to jeszcze w dniu ogłoszenia orzeczenia Sądu Najwyższego, w który, do którego miało dojść, a niestety nie doszło.
Czy frankowicze są skłonni iść na ugody?
No i tutaj właśnie mamy dwa rodzaje informacji. Bank, na przykład P K O B P, robił ankietę wśród swoich klientów frankowiczów, czy frankowicze są gotowi iść na ugody. I siedemdziesiąt procent frankowiczów powiedziało tak, jak najbardziej chcemy iść na ugody. Ale mamy też inne badania, U C S Research i y, Syno, które mówi, że około pięćdziesiąt procent, ponad pięćdziesiąt procent frankowiczów chce iść w kierunku sporów, sporów, że są zdecydowani, jeżeli tylko y, będzie zielone światło ze strony y, Sądu Najwyższego, chociaż Tutaj myślę, mecenas więcej coś na ten temat powie, że tak naprawdę tak, że nie obawiamy się już o to, czy frankowicze mają rację, czy nie mają, tylko tak naprawdę chodzi o poziom korzyści, jakie będą im się należeć.
O tym zielonym świetle.
No i to jest, mówię, ciekawa, ciekawa statystyka, ale do czego należy wrócić? Bo dzisiaj pojawiły się statystyki, Związek Banków Polskich powiedział, że siedemdziesiąt dziewięć w siedemdziesięciu dziewięciu procentach przypadków frankowicze tylko i wyłącznie wygrywają. Być może to jest nadal dużo, ale zaraz powiem o, o, o innych statystykach. Ale wgłębiliśmy się głębiej. Na czym tak właściwie te statystyki polegają? I te siedemdziesiąt dziewięć procent frankowiczów tyczy się tak naprawdę drugich instancji, a także uchylonych wyroków, tak do, czyli przekazanych takich do, jakby do ponownego rozpatrzenia do pierwszej instancji. Więc tutaj rzeczywiście ciekawie to wygląda, bo siedemdziesiąt dziewięć procent ze strony banków, bo dwadzieścia jeden procent tak jakby frankowiczów przegrywało i to czasami już wystarczy, żeby wśród osób, które takie kredyty posiadają, żeby już pewnego rodzaju y, taki niepokój wzbudzić, ale inne znowu y, statystyki, takie ogólne, pierwszych i drugich instancji wskazują, że w dziewięćdziesięciu pięciu nawet procent przypadków frankowicze wygrywają.
Czy to jest tak, że każdy frankowicz miałby szansę, miałby taką możliwość, żeby skorzystać z ugody?
Znaczy wiele banków już wyłamało się z tego programu ugód i między innymi Raiffeisen, Raiffeisen International dokonał tego jako pierwszy, czyli powiedział: nie, ja na ugody z frankowiczami nie będę szedł. Bo na początku dziesięć banków przystąpiło jakby do tego programu ugód, znaczy weszło do, tych, do tego zespołu, gdzie pracowała.
Aż dziesięć, to dużo.
Tak, dziesięć, dziesięć banków. Raiffeisen się wyłamał jako pierwszy. Getin wiemy, że też już na pewno takich ugód nie będzie frankowiczom proponował. Oczywiście to wszystko będzie najprawdopodobniej odwleczone i, i do czasu orzeczenia Sądu Najwyższego najprawdopodobniej takie ugody. Być może P K O B P, bo już to zadeklarował i stworzył rezerwy, być może on będzie szedł jako, jako pierwszy, ale reszta banków nie wydaje mi się. I na przykład Deutsche Bank także się wyłamał, z tego co słyszałem, najprawdopodobniej także wyłamie się z tego programu ugód frankowych bank B P H. Co do pozostałych banków, zaczynają banki tworzyć rezerwy, więc jest spora szansa, że jakieś ugody będą, ale co najważniejsze, będą wykluczenia, czyli ktoś, kto spłacił cało, w całości kredyt, z takich dokumentów wewnętrznych y, widzieliśmy, że tak, tacy frankowicze naj, najprawdopodobniej będą wyłączeni, czy też ewentualnie tam, gdzie tych klauzul abuzywnych nie było, bo było część takich umów, powiedzmy, że lepiej napisanych. Mhm. I trzeci taki przypadek, no to, że na przykład było to powiązane yy, na przykład nie z celem mieszkaniowym, tak? Czyli na przykład Frankowicz kupił na przykład, nie wiem, na wynajem takie nieruchomości, to bank już być może nie będzie w tym przypadku szedł na ugodę.
Co jest lepsze dla frankowicza? Pójść na ugodę z bankiem, podpisać ugodę, czy być w sądzie? Jaka jest różnica, jeśli chodzi o korzyści między właśnie podpisaniem ugody, a wygraną sprawą w sądzie?
I ja powiem tak. K N F y, przygotował pewnego rodzaju statystyki, ile tak naprawdę kosztowałoby to sektor bankowy, jeżeli wszyscy frankowicze poszliby na ugody oraz ile kosztowałoby to sektor bankowy, jeżeli wszyscy frankowicze y, poszliby unieważnić swoje umowy. Bo to są takie, y, takie jakby to powiedzieć, dwa, dwie skrajne możliwości, które są najbardziej prawdopodobne. I w pierwszym przypadku jest to trzydzieści cztery i pół miliarda złotych, w przypadku ugód, jeżeli wszyscy frankowicze, a w przypadku, gdyby wszyscy frankowicze poszli do, do sądu, to jest koszt sto jeden miliard, sto jeden i pół miliarda złotych.
Sądu i wygrali sprawy?
Czyli dwa i pół do trzykrotnie frankowicz zyskuje więcej, jeżeli unieważni swoją umowę w porównaniu do tego, co by dostał w przypadku pójścia na ugodę. Czyli chodzi o znacznie większe pieniądze, ale jeszcze jedna ważna rzecz, o której mało się mówi. W przypadku, gdy taki frankowicz wchodzi na drogę sądową, to od tego czasu w przypadku wygrania takiego procesu naliczane są odsetki, które mu się należą. Aktualnie to jest pięć i sześć dziesiątych procent w skali roku, więc jeżeli taki proces będzie trwał trzy lata, no to jest kilkanaście procent dodatkowych.
Ale, ale odsetki, od czego odsetki?
Od tej kwoty roszczenia. A kwota roszczenia często nawet jest zbliżona albo nawet przekracza kwotę zaciągniętego kredytu. Więc chodzi o naprawdę duże pieniądze.
Jak frankowicz może się w tym połapać? Jak mógł, może obliczyć te różnice i stwierdzić, co dla niego jest bardziej opłacalne, to znaczy iść na ugodę, czy, pój- czy, czy być w sądzie?
Frankowicz tak łatwo nie wyliczy sam sobie kwoty sporu w przypadku odfrankowienia, unieważnienia, czy też ewentualnie pójścia na ugodę. Najlepszą opcją jest skorzystanie z narzędzia, które za niego wyliczy w sposób orientacyjny te kwoty. Można zajrzeć na stronę, na przykład podaję lexio kropka p l łamane przez kalkulator, gdzie takie narzędzie się znajduje i takich wyliczeń można dokonać.
Jakie są możliwe, najbardziej prawdopodobne scenariusze orzeczenia Sądu Najwyższego?
Nie spodziewałbym się, aby tutaj ta sytuacja frankowiczów była wywrócona do góry nogami. Zostało już tak naprawdę wiele w tym powiedziane, a to, co było powiedziane, to, co było orzeczone przez sądy, no, znajdowało jednak swoje źródło w orzeczeniu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I jeżeli już mamy tak naprawdę stwierdzone roszczenia frankowiczów, które opierają się na niedozwolonych klauzulach, klauzulach umownych. Jeżeli takie klauzule w umowach frankowiczów są, to takie roszczenie frankowiczowi przysługuje. Tak więc tutaj w tej materii zbyt dużo się nie zmieni, aczkolwiek trzeba sobie przypomnieć, na co w ogóle ten Sąd Najwyższy ma odpowiedzieć. To są no, dosyć ciekawe pytania, rodzące problemy. Sąd Najwyższy ma odpowiedzieć, czy Po wyeliminowaniu z umowy takiego niedozwolonego zapisu, mowa tutaj o tym mechanizmie wprowadzania tego kursu franka, tak? Na tym, na czym banki tak naprawdę zarabiały, a na czym tracił frankowicz, czy po wyeliminowaniu tego zapisu, czy taka umowa może nadal obowiązywać i czy też ten wyeliminowany zapis może być zastąpiony czymś innym. No w polskim prawie nie ma tego czegoś innego, czym można byłoby taki zapis umowny zastąpić. Ciekawostką jest, że właśnie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej powiedział, że decyzja należy do sądu krajowego. Jeżeli da się to zastąpić, to przepisami, jeżeli w naszym kraju takie przepisy obowiązują, a jeżeli nie, to zwyczajem. No tego my prawnicy również nie rozumiemy. Na to pytanie ma odpowiedzieć no, pełny skład tutaj sędziów Izby Cywilnej Sądu Najwyższego.
I teraz kiedy ma to się zdarzyć?
No tutaj tego terminu nie znamy, to jest odroczone bez terminu. Nam się wydaje, że zajęcie stanowiska przez Rzecznika Finansowego, Rzecznika Praw Obywatelskich powinno nastąpić w wakacje, ale raczej w wakacje nie spodziewajmy się tego, że to posiedzenie będzie zwołane, raczej to będzie termin już po wakacjach, pewnie jesień.
Czy każdy frankowicz może pójść do sądu ze swoją umową z bankiem i walczyć o unieważnienie tej umowy albo o odfrankowienie tej umowy? Czy w każdym przypadku to ma sens?
To wszystko zależy od analizy sytuacji tego frankowicza. Oczywiście to musi być poprzedzone analizą umowy, jaką zawarł frankowicz z bankiem. No tutaj z naszego doświadczenia wynika, że no zdecydowana większość tych umów zawieranych z bankami, umów kredytowych, zawierała klauzule niedozwolone, że tutaj naruszała prawa konsumenta, stawiała tego konsumenta w dużo gorszej sytuacji. Jeżeli widzimy tak, że takie mechanizmy, te niedozwolone, były do tej umowy wprowadzone, to tak naprawdę ta ścieżka, ta droga sądowa jest otwarta. I mówimy o wniesieniu sprawy do sądu, tak? Mówimy o roszczeniu kredytobiorcy. Oczywiście tych roszczeń może być kilka, bo tu właśnie też ma na to odpowiedzieć Sąd Najwyższy. Czy ma dochodzić do unieważnienia tych umów kredytowych, czy też ma dochodzić do ich odfrankowienia. To jest tutaj tak naprawdę bardzo istotne z punktu widzenia kredytobiorcy, bo od tego zależy skala korzyści. Jeżeli jest unieważniona umowa, to ta umowa jest uznawana za nieważną, niezawartą od samego początku. Dla przykładu umowa z dwa tysiące ósmego roku jest uznana za nieważną właśnie z datą jej zawarcia. Co to oznacza? Że bank ma zwrócić kredytobiorcy wszystko to, co on zapłacił, a kredytobiorca ma zwrócić kwotę nominalną, jaką od tego banku otrzymał. Jeżeli, jeżeli takie roszczenie jest stwierdzone, jeżeli takie klauzule niedozwolone tam się znajdowały, jeżeli też tak naprawdę ten konsument, zawierając tę umowę, był na tej słabszej pozycji, nie zapoznał się z tą umową, bo mu tak naprawdę nie wolno było, on dostał ten wzór przed podpisaniem tej umowy, tak? No to wtedy uważamy, że doszło do naruszenia praw konsumenta, uważamy, że takie roszczenia konsumentowi przysługują i może wystąpić z pozwem do sądu. Bardzo ciekawe jest orzeczenie tutaj pod tym kątem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, bo ten Trybunał mówi, że podjęcie tej decyzji należy do sądu polskiego, a sądy polskie z reguły mówią, że to konsument ma zawrzeć stosowny wniosek w pozwie i wskazać, czego się domaga. Czy domagasz się unieważnienia? Jeżeli to udowodnisz, jeżeli wykażesz, że to unieważnienie powinno nastąpić, bowiem ta umowa bez tej, tego mechanizmu niedozwolonego nie może dalej obowiązywać, no to takie orzeczenie oczywiście, oczywiście zapadnie, tym bardziej, że jest ich większość, zdecydowana większość.
Jakie są szanse na wygraną w sądzie? Na podstawie tych danych, które są dostępne do tej pory, no to można powiedzieć, że są wysokie, prawda? Bo większość spraw frankowych jest wygrywana.
Zdecydowanie. No tak naprawdę, jeżeli ta umowa jest obarczona tymi klauzulami niedozwolonymi, mając na uwadze dotychczasowe orzecznictwo, niekoniecznie Sądu Najwyższego, tak, ale już orzecznictwo sądów okręgowych, sądów apelacyjnych, no to jednak dochodzi do zdecydowanych wygranych, tak, czyli do zasądzenia tych roszczeń, do wygranych frankowiczów. No tutaj też sądy nie mają zbyt dużego pola do manewru, tak, bo jeżeli mamy orzeczenie sądu nadrzędnego, mamy orzeczenie tutaj sądu europejskiego, no to tutaj ten kierunek orzekania no jednak nie może być wywrócony do góry nogami. Tutaj pewne takie niuanse, tak, niuanse co do pewnych rozstrzygnięć mogą mieć tutaj wpływ, jeżeli chodzi o te pytania prawne, ale ta pozycja tego frankowicza na pewno tutaj nie ulega żadnej zmianie. No na dziś, według tych danych, o których mówił Krzysztof, no to jest to ponad dziewięćdziesiąt procent tutaj wygranych. My mówimy, żeby przegrać z bankiem, trzeba po prostu napisać źle pozew, tak? Trzeba popełnić jakieś takie błędy proceduralne, które skutkują odrzuceniem tego pozwu, jego nierozpoznaniem formalnym.
No panie mecenasie, znaczy wniosek jest taki prosty i tak oczywisty, jasny jak słońce, co zresztą już wiemy od dawna, to znaczy nie sposób takich rzeczy robić samodzielnie. Trzeba skorzystać z, ze współpracy, czy też z porady, z, z doradztwa specjalistów, czyli kancelarii prawnych, prawników. No, tego się nie da zrobić samodzielnie.
Zgadza się, no tym bardziej, że procedura jednak sądowa no jest skomplikowana, tak? Jest pewien taki formalizm procesowy, wnioski procesowe, no, które trzeba też składać w odpowiednim momencie.
Jakby pan odpowiedział na pytanie, które by dotyczyło kosztów, to znaczy, że okej, no oczywiście warto z prawnikami, trudno sobie wyobrazić yy, walkę z bankiem bez prawnika, bez prawników, ale że te koszty prawne są tak wysokie, że może się nie kalkuluje, znaczy to jest drogie, abstrakcyjnie drogie.
Uważam, że nie, bo należy spojrzeć na skalę korzyści, tak? No tutaj ktoś jest pozostawiony z kredytem frankowym, który spłaca nadal albo spłacał na tych niekorzystnych warunkach i na pewno to wynagrodzenie kancelarii, te stawki są oczywiście negocjowalne, no na pewno to wynagrodzenie kancelarii no nie jest na tyle wysokie, aby ono w jakiś sposób miało hamować te decyzje, tak? Albo tutaj skłaniać do, do jakby niezdecydowania się na wszczęcie tego procesu sądowego. No moim zdaniem też taki proces trwa, ale o czym wspomniał Krzysztof, przecież takiemu kredytobiorcy przysługują też odsetki. On zgłasza pewne roszczenie na poziomie kilkuset tysięcy złotych i to roszczenie, to roszczenie też jest, można powiedzieć, obciążone odsetkami i tymi odsetkami jest obciążony bank. Na dziś to jest pięć i sześć dziesiątych procent. To możemy też jakby tutaj założyć, że proces trwający dwa trzy lata może nam sfinansować w zakresie tych odsetek koszt tutaj poniesiony przez kredytobiorcę.
Panie Krzysztofie, teraz mam do pana jeszcze pytanie takie podsumowujące naszą rozmowę. Gdzie frankowicz powinien szukać wiarygodnych informacji dotyczących spraw frankowych?
No, coraz więcej tych materiałów pojawia się w internecie i tak naprawdę można się w nich zagubić. Ja zbieram wszystkie te informacje i prowadzę spotkania na internecie, online'owe, w formie webinarów. Jeżeli osoba ma ochotę, może zajrzeć na takie spotkanie, wpisać się pod adresem finatio kropka p l łamane przez franki i tam będziemy właśnie porównywać na przykład korzyści wynikające z podpisania ugody, czy też ewentualnie unieważnienia czy odfrankowienia umowy.
Bardzo panom dziękuję za tę rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
W imieniu własnym i wszystkich frankowiczów.